Będę z tobą szczery i to zaboli. Ta osoba, o której nie możesz przestać myśleć, ona też nie wyłącza cię ze swoich myśli, ale to nie jest szokujące odkrycie. Prawdziwy wpływ ma to, co się dzieje wewnątrz niej, a o czym nawet nie wiesz. Ta osoba płakała przez ciebie. Tak, udało jej się uronić łzy, ponieważ w głębi serca zrozumiała coś, co zmieniło wszystko. Odkryła, że nie jesteś taki jak inni. Nie jesteś tylko kolejną krótkotrwałą historią, która z upływem czasu zanika. To nic nie da. Ona to czuje i czuje to mocno. Gdy próbujesz zasnąć, ta osoba przewraca się z boku na bok w łóżku. Bezsenność jest napędzana wspomnieniami o tobie. Napisała już tysiąc wiadomości do ciebie i nie miała odwagi wysłać ani jednej. Wyobrażałeś sobie to, prawda? To przeczucie, że wiadomości nie zostały wysłane? No cóż, miałeś rację. Powiedziała, że potrzebuje czasu, ale jest zagubiona w sprzecznościach. Prosi o przestrzeń, ale pragnie być blisko. Mówi, że jest dobrze sama, ale szuka twojego odbicia w każdej napotkanej osobie. Nie wyobrażasz sobie tego. To prawda. Kłamie nawet przed sobą samą o tym, co naprawdę czuje. Płacze, bo odkryła, że wydobyłeś na powierzchnię lęki, które ukrywała przed wszystkimi. Lęki, które pojawiają się tylko wtedy, gdy coś jest prawdziwe. Boi się, że nie jest wystarczająco dobra dla ciebie. Boi się, że odkryjesz niedoskonałości ukryte pod warstwami powierzchownej pewności siebie. A ty? Czy czułeś ten lęk w powietrzu? To niewytłumaczalne wahanie przed każdą wiadomością. Ta ogłuszająca cisza w środku nocy? Zauważyłeś momenty, w których mówiła, że jest zbyt zajęta, ale wtedy przeglądała wasze ostatnie posty w mediach społecznościowych. Byłeś zmęczony kiepskimi wymówkami, a teraz wiesz, że były one tylko jej tarczą przeciwko własnemu strachowi. Brutalna prawda jest taka, że nie chce cię stracić, ale nie wie, jak cię utrzymać blisko, nie raniąc się jeszcze bardziej. Ona boi się osądu, boi się wrażliwości. Nie potrafi sobie poradzić z ideą emocjonalnego obnażenia się i odsłonięcia wszystkich blizn. Tymczasem ty czekasz. Czekasz na znak, gest, cokolwiek, co potwierdzi twoje podejrzenia. Jesteś uwięziony w cyklu oczekiwań, które rodzą tylko frustrację. Widzisz swoje błędy i zastanawiasz się, ale prawda jest taka, że to nie chodzi o twoje błędy. To jej lęki wszystko paraliżują. Stworzyła scenariusze w swoim umyśle. Nie masz pojęcia, ale ona już zaplanowała całe dialogi, przypadkowe spotkania, a nawet doskonały sposób, aby wyznać, co czuje. Ale kiedy przychodzi moment, zamiera. Cisza staje się jej jedyną towarzyszką. Przeczuwasz to, a wątpliwości zżerają cię od środka. Próbuje iść dalej, wychodzić z przyjaciółmi, znajdować rozrywki, ale prawda jest taka, że żadna substytucja nie wypełnia pustki, którą po sobie zostawiłeś. Zastanawia się, czy już jest za późno, a ty, ty czekasz na jakąś cudowną zmianę, którą w głębi duszy wiesz, że może nigdy nie nastąpić. Nagą prawdą jest, jest przerażona.
Prawda, którą znalazła w sobie, sprawiła, że płakała, ponieważ czuje, że widziałeś przez wszystkie jej obrony i w pewien sposób to czyni ją wrażliwą, w sposób, na który nigdy nie była przygotowana. Tymczasem ty jesteś tam, uwięziony między nadzieją a rezygnacją. Nadal patrzysz na telefon, czekając na proste cześć. Nadal układasz w myślach odpowiedzi na rozmowy, które istnieją tylko w twojej głowie. A ból jest surowy, jest realny, ponieważ ona cię kocha w niezręczny sposób i nie wie, jak sobie z tym poradzić. Ale strach jest silniejszy i wasza dwójka utknęła w tym paraliżującym impasie, podczas gdy czas nieubłagany nadal płynie. Już to wiedziałeś, wiedziałeś, zanim to powiedziałem. Teraz to kwestia uporania się z prawdą lub pozwolenia jej prześlizgnąć się między palcami. A ty stoisz tam, na cienkiej linii, między walką a rezygnacją, starając się znaleźć odwagę, by zdecydować. Osoba, która jest w twojej głowie, tak, ta właśnie, zna więcej niż pokazuje. Odkryła coś o tobie, co w rzeczywistości zawsze było oczywiste. Podczas gdy udajesz, że śpisz, ta osoba przewraca się w łóżku, próbując zrozumieć, jak coś tak oczywistego mogło umknąć uwadze. Zapłakała, gdy to sobie uświadomiła. Nie dramatycznymi łzami z filmu, ale cichym i stałym uciskiem, który przeszywa pierś. Odkryła o tobie rzeczy, których po prostu nie może zignorować. Tajemnica zaczęła się, gdy znalazła tamto pudełko z pamiątkami. To, które schowałaś na dnie szafy, to, o którym powiedziałaś, to nic takiego. Powiedziała, że będzie przy tobie, ale prawda jest taka, że to, co znalazła, ją sparaliżowało. Bo to, co zobaczyła w tych starych listach, na lekko pożółkłych zdjęciach i w karteczkach, które wymieniliście, zawsze było bardziej realne niż cokolwiek, co udało jej się stworzyć w swojej głowie. Zawsze było w tobie coś. Coś, co ją fascynowało i sprawiało, że czuła się niepewnie. Wiesz o tym, bo czułaś to dziwne uczucie, gdy zaczęła patrzeć na ciebie inaczej, jakby próbowała rozwiązać zagadkę, a każda wskazówka tylko oddalała ją od odpowiedzi. Poczułaś zmianę, gdy zaczęła wahać się w rozmowie z tobą, gdy ton jej głosu stał się niższy, a gesty bardziej nieokreślone. Nie wyobrażasz sobie tego. Czuję nóż niepewności, bo zdaję sobie sprawę, że masz w sobie siłę, której jeszcze w sobie nie odkryła. I dlatego patrzy w ziemię, gdy cię spotyka. Mówi, że wszystko jest w porządku, ale jej serce to pole bitwy sprzecznych emocji. Tymczasem stara się działać tak, jakby nic się nie zmieniło. Powiedziała ci, że załatwia sprawy życiowe, kiedy w rzeczywistości próbuje rozwiązać zagadkę swoich uczuć do ciebie. Żyła w wewnętrznym konflikcie, chcąc przyznać przed sobą, jaką wagę ma to odkrycie. Ale ukrywając, ponieważ przyznanie tego oznaczałoby, że musiałby się zmienić. I szczerze mówiąc, boi się zmiany, zauważasz, prawda? Obiecał wyjść na tamtą.
Kolację, ale odwołał w ostatniej chwili. Wysłał krótką wiadomość, kiedy zwykle pisał długie i przemyślane teksty. Śmieje się z twoich żartów, ale śmiech nie sięga oczu, a ty nadal czekasz. Angażując się w płytkie rozmowy, czekasz na wiadomość, która naprawdę pokaże, o czym myśli. I tu jest problem. Żyje w iluzji, że może toczyć się tak dalej, ignorując to, co już tak dobrze wie, że jego blizny, które starannie ukrywał, już nie bolą, ponieważ ukazałeś to, co zawsze próbował schować. Ta osoba tak się zachowuje, ponieważ dominuje strach. Strach przed stratą, przed nieznanym, przed przyszłością. Zobaczył w tobie lustro, odbijające wszystkie niepewności, które zakopał przez lata. Zdał sobie sprawę, że jest w twojej wrażliwości moc, która go przyciąga, ale jednocześnie przeraża aż do głębi duszy. W międzyczasie nadal tam jesteś, racjonalizując każdy znak, próbując czytać między wierszami tego, co jest powiedziane i tego, co nie jest. Jesteś pełen zrozumienia, pełen rozsądku, ale również pełen cierpliwości. Ale jest część ciebie, która wie, że czekanie może do niczego nie prowadzić. Brutalna prawda jest taka, że teraz on wie, jak bardzo się liczysz. On wie, że mogłaś być całym rozdziałem jego historii, ale strach przed szkicowaniem stron trzyma go nieruchomo. Odkrył, że nie jesteś tylko opcją, ale wyborem, którego nigdy nie miał odwagi dokonać. I ty już o tym wiedziałaś, ponieważ w głębi serca, pomimo murów, które próbował zbudować, zawsze wiedziałaś, gdzie są drzwi. A teraz to on musi zdecydować, czy ma odwagę przez nie przejść. Dopóki on się waha, ty musisz zdecydować, czy będziesz nadal oczekiwać, czy pozwolisz, aby twoja historia toczyła się dalej. W końcu prawda leży na wierzchu, obnażona, i nie ma powrotu do tego odkrycia. Ta osoba odkryła więcej, niż była na to przygotowana. Odkryła tę część ciebie, którą ukrywasz, pod siedmioma zamkami. To nie było przypadkowe podejrzenie. Kopnął głęboko, celowo lub nie, i znalazł coś, co go doprowadziło do łez. Zatrzymał się na moment, myśląc, że może się pomylił. Ale głęboko w środku wiedział, że się nie mylił. Rzeczywistość uderzyła go jak przytłaczająca fala. Ta osoba zastanawia się, czy cię naprawdę znała. To, co znalazł, wywróciło jego wizję was do góry nogami. Podczas gdy ty spokojnie śpisz, on spędza noce bezsennie, próbując poskładać kawałki. Czuje się zdradzony, ale nie przez ciebie. Zdradzony przez samego siebie za to, że uwierzył, że może ślepo ufać, że miłość wystarczy, by wszystko wyjaśnić. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni, żeby pomyśleć. Kolejne kłamstwo. To, czego naprawdę potrzebuje, to jasność. Odwagi, by zmierzyć się z tym, czego teraz nie można zignorować. Utknął między bólem wiedzy a niemożnością powrotu do tego, co było wcześniej. Łzy, które płakał, były nie tylko z smutku, ale też z rozpaczy. I wiesz o tym, bo rozpoznałeś jego spojrzenie.
Spojrzenie, które zobaczyło coś, czego nie chciało zobaczyć. Sposób, w jaki cię teraz unika, jak na nowo ocenia każde słowo, które wychodzi z twoich ust, oczekując kolejnego odkrycia, które rozmontuje resztę bezpieczeństwa, które czuł. Odczuwasz zmianę w jego energii, kiedy mówisz wszystko w porządku i zdajesz sobie sprawę, że tak nie jest. Ta osoba przeżywa koszmar na jawie. Idealne tło relacji zmieniło się w obraz zniszczony przez to, co odkrył. Powiedział, że to nie ma znaczenia, że akceptuje wszystko o tobie, każdy kawałek, każdy niedoskonały szczegół. Ale kiedy skonfrontował się z prawdziwą twarzą twojej głębi, nie wiedział, co robić. Czuje, że spada i nie wie, czego się chwycić. Tymczasem ty starasz się działać jak zawsze. Kontynuujesz swoją rutynę, starasz się dotrzeć i pocieszyć go, ale każda próba napotyka mur, a ten mur staje się coraz wyższy z każdym dniem. Dzień. Czujesz, że tracisz zdolność do dotarcia do niego, ponieważ on nie chce być osiągnięty. Każda twoja próba pocieszenia prześlizguje się między jego palcami niczym piasek. Brutalna prawda jest taka, że on się boi. Boi się, że przyszłość, którą sobie z tobą wyobraził, jest niemożliwa. Boi się, że odkrycie zniszczy fundament wszystkiego, co zbudowaliście. Boi się, że nigdy nie wróci do poprzedniego stanu, kiedy wszystko wydawało się proste. Ale on cię nie obwinia. W rzeczywistości obwinia siebie bardziej niż możesz sobie wyobrazić. Za to, że nie zauważył. Za to, że nie zrozumiał wcześniej. Za to, że stworzył fantazję, która chroniła go przed prawdą, którą miał przed sobą cały czas. Ten ciężar jest dla niego w tej chwili bardziej niż może unieść. Tymczasem ty żyjesz w stanie oczekiwania, czekając na prawdziwy znak od niego, coś, co powie wciąż tu jestem. Zamiast tego otrzymujesz jednak ciszę, rodzaj ciszy, która brzmi głośniej niż jakikolwiek krzyk. Ciągle myślisz o tym, co mogłaś zrobić inaczej, co możesz zrobić, żeby odbudować to, co zostało zniszczone. I już to wiedziałaś. Od momentu, w którym spojrzał ci w oczy z takim zamętem, który przekraczał wszystko, co kiedykolwiek widziałaś wcześniej, wiedziałaś, że coś zmieniło się głęboko, nieodwracalnie i mimo to nadal próbujesz. Musisz zrozumieć, że chociaż ta osoba nadal cię kocha, nawet intensywnie, to ból odkrytej prawdy często przysłania uczucia. Jest to proces, z którym on musi zmierzyć się sam, niezależnie od tego, jak bardzo chcesz wejść i wszystko poukładać. Teraz pozostaje pytanie, czy będzie miał odwagę przejść przez tę dolinę, czy to, co zobaczył, utrzyma go z dala na zawsze. W głębi duszy już znasz odpowiedź, ale nadal masz nadzieję, że miłość pokona strach. Prawda jest taka, że miłość niczego nie gwarantuje. Nie leczy wszystkiego. I już to wiedziałaś, ale mimo to czekasz, jak ktoś, kto ogląda koniec filmu, znając już historię na pamięć. To jest twarda, okrutna rzeczywistość. A ty jesteś w jej środku, próbując znaleźć drogę, aby wyjść z emocjonalnego labiryntu, w którym się znajdujesz, czekając, że on znajdzie swoją drogę również. To nieznośne oczekiwanie, ale to jedyne, co teraz możesz zrobić. Wciąż zastanawiasz się, co się stało, prawda? Cóż, on odkrył więcej, niż mogłabyś sobie wyobrazić. To, co znalazł, nie było tylko częścią ciebie, której nie znał, ale czymś, co sprawiło, że zaczął kwestionować wszystko, co dotyczyło was dwojga. Ta osoba w tej właśnie chwili ponownie analizuje każde twoje słowo i gest. Przypomina sobie konkretną noc, tę, podczas której śmialiście się razem, tę, podczas której spojrzałaś mu prosto w oczy i powiedziałaś, że wszystko jest w porządku. Kiedy śpisz, on w myślach odtwarza tę scenę, próbując znaleźć jakąkolwiek fałszywość, której wcześniej nie zauważył. I płacze, bo myśl, że wszystko było iluzją, go niszczy. Czuje, że dał z siebie więcej, niż otrzymał w zamian. Czuje, że ukrywałaś istotne części siebie. I kiedy to wszystko analizuje, zdaje sobie sprawę z tego, jak bardzo był ślepy. To nie są tylko przypuszczenia. Znalazł dowody, małe znaki, które wcześniej ignorował. Stare wiadomości, spojrzenia, które interpretował inaczej, a teraz wydają się inne. Wiesz o tym, bo dokładnie pamiętasz moment, w którym zaczął się oddalać. To milczenie, brak odpowiedzi, te marne wymówki. Zauważyłaś, że coś jest nie tak, zanim jeszcze powiedział cokolwiek. Kiedy nalegał, że wszystko jest w porządku, tylko potrzebuje trochę czasu, poczułaś zimno w brzuchu, strach. I to było prawdziwe. Brutalna prawda jest taka, że odkrył, że byłaś podzielona. Podczas gdy mówiłaś, że jest twoim schronieniem, trzymałaś lekko uchylone drzwi na inne wiatry. On nie był naiwny, tylko za bardzo ufał. Ufał, że będziesz tam ciałem i duszą, ale zdał sobie sprawę, że część twojej uwagi była gdzie indziej. Dlatego się zamknął. A w międzyczasie ty kontynuujesz swoje życie. Patrzysz na niego i widzisz dystans, ale udajesz, że nie. Wychodzisz, bawisz się, ale czujesz tę pustkę, tę nieobecność, którą to wszystko pozostawia. Telefon wibruje i to nie jest on. Powiadomienie, na które czekasz, nigdy nie dociera, bo on jest sparaliżowany. Chce stawić czoła prawdzie, ale woli komfort wątpliwości. To cię pochłonęło na początku, ale teraz prawie wpadasz w rutynę tej pustki. Jesteś tam między wątpliwością a nadzieją, czekając, aż on zrobi ruch. Ale on jest sparaliżowany z rozpaczy, że straci cię całkowicie albo zaryzykuje i potwierdzi swój największy lęk, że wybrałaś już inną drogę. A on nie wie, jak wrócić. Próbuje iść naprzód, ale wszystko wokół przypomina mu o tobie. Muzyka, zapach, nawet zwykła kawa przenosi go z powrotem do beztroskich dni, które teraz wydają się tak odległe, ale nie robi nic, żeby zawołać cię z powrotem. Duma niszczy to, co mogłoby być nowym początkiem, a ty kontynuujesz tę spiralę myśli. A jeśli? A jeśli on nagle cię szukał?
A jeśli to wszystko jest tylko nieporozumieniem? Ale w głębi duszy wiesz, że szansa na zmianę zależy od waszego wspólnego stawienia czoła rzeczom, których unikaliście. A to się nie dzieje. Więc trwa ten impas, to niekończące się oczekiwanie. On nadal odkrywa na nowo prawdy o tobie, których wolałby nigdy nie poznawać. A ty nadal dryfujesz, wiedząc, że w taki czy inny sposób wasza historia już zmieniła się na zawsze. W końcu on nie jest pewien, co bardziej boli, to, co odkrył, czy fakt, że czuje, że jego wspomnienia mogą być tylko fazą. Ty już to wiedziałaś. Przynajmniej w głębi duszy zawsze wiedziałaś. Prawda jest twarda, ale nieunikniona. On się zmienił, ty się zmieniłaś. Oboje tylko nie wiecie, co z tym zrobić. A w milczeniu, które przeważa, życie toczy się nieubłaganym rytmem, obojętne na wszystko, co mogło być.